Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa, Elżbieta Kobelak. Dzień dobry, a moim i Państwa gościem jest Marta Bejnar-Bejnarowicz, architekt miejski.
Dzień dobry.
Dzień dobry. W ubiegłym tygodniu poznaliśmy koncepcję schodów donikąd, ich przebudowy, a właściwie budowy od podstaw.
Odbudowy.
Odbudowy, <laughs> tak, bo koncepcja zakłada, że dotychczasowe znane nam schody zostałyby w całości rozebrane, a w ich miejsce powstaną nowe, ale mocno nawiązujące do tych, które mieszkańcy już znają.
Tak, niestety stan techniczny obecnych schodów nie pozwala na ich naprawę, znaczy koszty naprawy przewyższyłyby budowę nowych. W związku z tym podjęliśmy decyzję, że utrzymujemy architekturę, czyli obrys zewnętrzny i z delikatną modyfikacją dostosowującą do obowiązujących przepisów odbudujemy <clears throat> te schody, też wprowadzając pewne nowe elementy, typu właśnie przekazując też mieszkańcom do użytkowania przestrzenie pod schodami, bo w tej chwili te przestrzenie są martwe, tam zupełnie nic nie rośnie, ponieważ schody są szczelne. My zaproponowaliśmy, znaczy całe konsorcjum Superbiuro <laughs> zaproponowało, żeby one były lekko ażurowe, żeby dochodziła tam i woda, i światło, i żeby te przestrzenie pod schodami również były użytkowe.
Powiedziała pani konsorcjum, Superbiuro i właśnie to jest jedna z niezwykłych spraw przy tej inwestycji. Aż 13 projektantów, architektów jakby pochyliło się nad tym zadaniem.
Tak i
Dlaczego aż tylu?
<laughs> aż tylu, bo temat jest bardzo ważny. Mieliśmy kilka możliwości, to znaczy albo ogłosić przetarg i dać to w ręce najtańszego projektanta, który zrobiłby tylko i wyłącznie swoją wizję, albo ogłosić kolejny konkurs, a jak wiadomo, ale to już było, tak?
Ale to już było.
No trudno oczekiwać nowych rezultatów, robiąc ciągle te same kroki, dlatego postanowiłam i przekonałam prezydenta i bardzo mu za to dziękuję, bo to była ryzykowna decyzja, że pozwolił nam wszystkim podjąć to ryzyko. Stworzyliśmy konsorcjum. Ja zaprosiłam wszystkich architektów z Gorzowa, którzy są w Stowarzyszeniu Architektów Polskich, na spotkanie, na którym przekazałam, że chciałabym, żebyśmy wspólnie zaprojektowali tę przestrzeń, przeprowadzili wszystkie analizy, zastanowili się, jakie są potencjały, jakie są zagrożenia i wspólnie wypracowali pewną koncepcję. I przekazałam, że wszyscy są zaproszeni, każdy, kto ma ochotę, może w tym konsorcjum wziąć udział i na następne spotkanie przyszli ci, którzy zechcieli pracować. Także w sumie było to właśnie 12 architektów plus jeden asystent projektantów, że tak powiem, czyli człowiek, który nam to wszystko rysował i ubierał w tą formę graficzną. I dodatkowo jeszcze było kilka osób, które nam konsultowały, czyli konstruktor i jeszcze kilku architektów, którzy z Urzędu Miasta konsultowali tutaj i pomagali nam w wybraniu odpowiednich rozwiązań.
Pani Marto, podczas konferencji prasowej przyznała pani, że początkowe założenie było takie, że schody rozbieracie.
Tak. Tak wyszło nam z głosowania, bo najpierw zaczęliśmy od tego, żeby wiedzieć jakby jakie jest nasze stanowisko startowe.
Mhm.
Także jaka jest nasza ogólna idea, żeby to miejsce
Czyli rozbierzemy i jakoś inaczej zagospodarujemy, tak?
Tak, żeby było dostępne w pełni dla osób niepełnosprawnych. Rozważaliśmy alejki, rozważaliśmy nawet taką przestrzeń, że tak powiem, leśną, tak, czyli zupełnie po terenie. Natomiast po jakby wykonaniu wizualizacji tego, jak wygląda ta przestrzeń bez schodów, stwierdziliśmy, że ona jest absolutnie nijaka, tak, a z drugiej strony też przeprowadziliśmy wiele rozmów z osobami, które w jakiś sposób użytkują to.
Nijak.
Na przykład byliśmy na spotkaniu z przedstawicielami środowiska kultury, między innymi Magnetofonu, Miejskiego Centrum Kultury, Uniwersytetu Trzeciego Wieku. No i tam od nich wszystkich jakby jednoznacznie się dowiedzieliśmy, że dla nich te schody same w sobie są wartością, pewnym wspomnieniem, pewnym takim markerem w przestrzeni i dla nich jest bardzo istotne, żeby one zostały, tak? I żebyśmy nie rozbierali, nie zabierali mieszkańcom tych ich takich artefaktów historii, które są dla nich bardzo ważne, tak? I padło tam jedno takie spostrzeżenie, które bardzo mi utkwiło, że dlaczego my architekci dajemy sobie prawo, żeby wszystko zmieniać.
Mhm.
I potem i my z taką konkluzją tego spotkania przedstawiłyśmy, bo byłyśmy w kilka osób na tym spotkaniu, całemu naszemu konsorcjum.
To prawda.
No i rzeczywiście doszliśmy do wniosku, że tak, że te schody po prostu same w sobie są bardzo ważne, ale też są co ciekawe architektonicznie, tak, bo one mają kilka form jakby odbioru. Jak się wchodzi po tych schodach, to się jakby kontempluje samą tą bryłę, tak, czyli jest bieg schodów, potem spocznik, one są zresztą bardzo wygodne, bardzo się komfortowo po nich wchodzi. No to ale dzisiaj też no, dziury w ogrodzeniu są i widzę, że są użytkowane.
Wchodziło te 20 kilka lat temu.
Sama tam nieraz byłam i widziałam, że osoby chodzą tamtędy, chociaż jest to oczywiście nielegalne i nie zalecamy tego w tej chwili.
<laughs> Ale nie polecamy.
Natomiast jak się schodzi z tych schodów, to się po prostu ogląda tą pocztówkową panoramę Gorzowa.
Miasto.
Jest to przepiękny widok i sama tam jakby uczestniczę w takich zajęciach, że tak powiem, WF-u <laughs> w soboty, akurat w Parku Siemiradzkiego i często właśnie widzę, jak bardzo, jak ogromnym potencjałem jest to miejsce.
Mhm.
Także i te schody po prostu stwierdziliśmy, że one muszą zostać.
Powiedziała pani, że osoby dorosłe, osoby dojrzałe z sentymentem mówią o tym mieście, natomiast młodzi też chcą remontu tych schodów, czy jej przebudowy, czy ich przebudowy. Oni po części znają z opowiadań i wiedzą, że było to miejsce kultowe dla ich rodziców, czy może gdzieś tam znajomych dziadków i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Natomiast z drugiej strony są też ciekawi, co można by było tam zrobić. Oni też czekają, oni też kibicują.
Przestrzeni dla młodych w Gorzowie jest stosunkowo mało. Jest mało takich atrakcji, takich miejsc, do których oni mogą przyjść i spędzić tam czas. Ja rozmawiałam też ze swoim synem, on tak popatrzył, mówi, a ławeczki do ładowania komórki tam są? Ja mówię, są. Mówię, a to dobrze, dobrze, <laughs> nie? Mówię, a tam rowerem podjechać można? Mówię, tak, a toaleta jest. Także wszystko to, co Z takich rzeczy, które są też ważne dla młodych, staraliśmy się te przestrzenie tak urządzić, żeby one dla nich też były atrakcyjne. Ja mam świadomość tego, że jest zapotrzebowanie na takie miejsca, tak? Jest tylko bulwar na dzisiaj, ale <clears throat> to jest mało i chcielibyśmy, żeby ta przestrzeń była możliwa do użytkowania przez wszystkich. Mamy na uwadze też, że obok będzie budowany budynek wielorodzinny, mieszkalny, biurowy, który w parterze będzie miał gastronomię. Także tak to rozplanowaliśmy, żeby było i miejsce na ogródek dla tej gastronomii, która się pojawi w tym budynku komercyjnie zbudowanym. No my z dofinansowania to wiadomo nie możemy żadnych komercyjnych tutaj funkcji wprowadzać, które przynosiłyby nam zysk, także tutaj nie można było żadnego budynku postawić akurat ani w okolicy, ani na samym tym obszarze objętym inwestycją, <clears throat> ale jesteśmy w dobrych relacjach, w kontakcie tutaj z inwestorem prywatnym tego budynku sąsiedniego, więc myślę, że i gastronomia, poza tym na terenie jest masa miejsc do podłączenia food trucków, miejsc do zrobienia koncertu, do jakichś stand-upów, do takich wystąpień, a same schody też są pewnego rodzaju amfiteatrem. No i woda i masa zieleni. Na wizualizacjach być może nie było tego widać, bo one są dosyć uproszczone, żeby można było je pokazać.
Dodajmy, że ta zieleń to będzie inna zieleń niż ta, która jest tam obecnie.
Tak, w tej chwili obawiamy się, to znaczy jest taka wytyczna dla projektanta, żeby i wykonawcy, żeby to, co się da uratować, to żeby uratować i jakby jest tutaj priorytet ratowania tej zieleni, natomiast zdajemy sobie sprawę, że te roboty rozbiórkowe będą na tyle inwazyjne, że może się to nie udać.
Uratować? Mhm.
Natomiast mamy rozplanowaną zieleń zimozieloną, która jest tak zakomponowana, żeby w cały rok była, żeby to nie były powiedzmy susza w zimie, tylko gałęzie, a tylko latem ładnie, tylko żeby ona się przeplatała i dawała fajny efekt o różnych porach roku. Także masa zieleni, oczywiście bardzo dużo drzew i na placu wprowadzimy dodatkowe drzewa, tam wokół fontanny też taka rozszczelniona nawierzchnia, która sama z sobą będzie miała tą tak zwaną ekofugę, czyli dużo.
Czyli nadal będzie to miejsce typowo zielone. Mhm. Czyli już nie będzie tam parkingu, a będzie porządny plac.
Absolutnie nie, tak. Zrobimy trochę inny układ ruchu, jeżeli chodzi o ulicę Drzymały. Tam będzie troszeczkę więcej tych miejsc na samej Drzymały też spowolnimy ruch i myślę, że to będzie fajna przestrzeń dla mieszkańców.
I wszystko pięknie. A teraz przejdziemy do trudniejszych spraw związanych ze schodami, a mianowicie z kosztem tej przebudowy.
Ale?
Podczas konferencji prasowej padła kwota 30 milionów złotych. No i to już nie wszystkim się spodobało. Między innymi radna Platformy Obywatelskiej Anna Kozak zapytała na Facebooku tak publicznie, czy to wydatek uzasadniony, czy aby nie jest to za droga inwestycja. Tylko tutaj też od razu ja ze swojej strony dodaję, że te 30 milionów, tak jak było mówione na konferencji, to ma być koszt całości, ale miasto ze swojej kasy miałoby wydać tylko 5, bo reszta To pieniądze zewnętrzne, najprawdopodobniej unijne.
Tak, staramy się o dofinansowanie zewnętrzne. Pierwotnie nastawialiśmy się na finansowanie z rewitalizacji, teraz rozważane są jeszcze inne źródła finansowania, natomiast to jest zawsze gdzieś w granicach między 70 a 85% dofinansowania. Także ze strony miasta będzie to, no nie wiem, 20, 15, niewielka kwota w stosunku do całej inwestycji. Natomiast te 30 milionów, które się pojawiło w obiegu pierwotnie 25, teraz 30, <clears throat> to jest maksymalna kwota dofinansowania, jaka tutaj z tych programów, które są dla nas dostępne, jest możliwa.
Mhm. Czyli inwestycja może być tańsza.
Także inwestycja na pewno będzie tańsza, bo my nie przewidywaliśmy aż takich dużych wydatków tam i ta architektura nie jest zaprojektowana jako droga, jest też zaprojektowana w ten sposób, żeby była tania w utrzymaniu i mało, jakby, żeby się nie dało tego zepsuć. Tak, tak było.
O, oprócz tej windy, która ma jeździć na szczyt.
<laughs> No to jest kolejka, tak, to jest taka kolejka, to jest taka winda skośna, ona jest dokładnie taka jest przewidziana, jak jest w Sopocie, także można sobie w internecie wygooglować, jak fajnie to sobie tam funkcjonuje. <clears throat> Natomiast jeżeli chodzi o koszty, to teraz w tym tygodniu będziemy ogłaszali zapytanie, będzie wisiało zapytanie ofertowe na platformie zakupowej dotyczące wykonania programu funkcjonalno-użytkowego i kosztorysu. Także dopiero na podstawie tego opracowania będziemy wiedzieli dokładnie, jakich kosztów możemy się spodziewać po stronie miasta i o jakie dofinansowanie wystąpimy.
Mhm. Będziemy wiedzieć. Ja myślę, że jeżeli chodzi o schody donikąd, to mieszkańcy mają jeszcze całą masę innych pytań, wątpliwości, ale też wychodzicie tutaj na przeciw, bo wiadomo, że w jednej rozmowie nie damy rady poruszyć każdego z wątków.
Ja planuję zrobić takie spotkanie otwarte, dyskusyjne dla mieszkańców, na którym przedstawimy tą koncepcję i też będzie możliwość zadania pytań. Na konferencji po prostu tego czasu nam nie starczyło.
A i tak była to jedna z najdłuższych konferencji.
No ponad godzinę, tak, ale tutaj po prostu wszyscy biegli już gdzieś indziej, także <clears throat> musieliśmy to ograniczyć jakby do tej godziny. Natomiast tak, zrobię takie spotkanie otwarte, na którym odpowiem.
<laughs> Kiedy?
Proszę mi dać jeszcze chwilę czasu, bo mamy z takich technikaliów, mamy zajętą salę sesyjną, ponieważ jest komisja wojskowa i muszę się dostosować do tego, aż będziemy mieli taki lokal, który będzie mieszkańcom znany i będzie mógł pomieścić dużą liczbę osób. Także ja wtedy odpowiem na wszystkie pytania, ale też będę bardzo chętna do usłyszenia opinii i jakichś pomysłów takich racjonalizatorskich, bo no, 13 osób to dużo, ale wiadomo, że mieszkańców jest więcej i każdy może mieć jakieś swoje uwagi.
Ale 100 tysięcy to trochę więcej.
100 tysięcy to trochę więcej.
<laughs>
Ja jestem zawsze otwarta na wiedzę i na informacje od mieszkańców, także tutaj jakby taki jest mój cel.
Pani architekt, rozpoczęły się prace projektowe modernizacji Gorzowskiego Bulwaru. Prosiła pani o pomoc mieszkańców, tak by wskazywali także różnego rodzaju zagadnienia, może jakieś swoje pomysły zgłaszali. Czy te pomysły już są, napływają do pani?
<clears throat> Ponad 200 odpowiedzi mam w tej chwili. Do 24 jest możliwość, żeby w ankiecie wziąć udział, ale też można u mnie na Facebooku czy na Facebooku miasta napisać swoje uwagi. Jest bardzo dużo uwag, natomiast one są w miarę podobne, tak? To znaczy na dzisiaj użytkujemy ten bulwar na spacery, brakuje nam tam toalety, brakuje zieleni, brakuje cienia, brakuje fajnych przestrzeni do spędzania czasu. Też mieszkańcy podnoszą, że nie za bardzo jest po co tam iść. No i są też uwagi odnośnie jakby użytkowników tego tarasu dolnego, czyli młodzieży, która jednak spożywa tam alkohol, także trzeba by było i więcej śmietników, i więcej przestrzeni do siedzenia, tak? Bo <laughs> można usiąść na murkach, na cegłach, że tak powiem, no ale to nie jest przyjemne, więc jakby jest zapotrzebowanie na więcej ławek i takich może jakichś atrakcji, żeby było po co tam przyjść.
Mhm.
Tak.
To jeżeli pani wywołała temat murków, to ten murek, o którym się już mówiło sporo, zostanie, czy nie?
Zostawiam to projektantowi.
A, czyli jeszcze może być różnie, tak?
To projektant zaproponuje rozwiązanie, które będzie spójne i ja tutaj też nie chciałabym przesądzać. Oczywiście ja te wszystkie informacje zbieram po to, żeby przekazać je projektantowi i ostatecznie, żeby on zaproponował jakąś spójną koncepcję, a potem podejmiemy decyzję, w którą stronę idziemy.
Pod naszą informacją właśnie z pani apelem pojawiły się takie pomysły jak choćby stoliki do gry w szachy czy plac wodny dla dzieci.
Tak, tak. No plac wodny akurat mniej, bo tutaj mamy takie infrastrukturalne problemy, jeżeli chodzi o...
To wszystko jest możliwe.
Jesteśmy między terenem kolejowym a wodnym i tutaj mamy pewne ograniczenia. A plac wodny to jest jednak teren, który musiałby być ogrodzony, pilnowany, wejście zapewne biletowane. Także myślę, że to nie jest to miejsce na to, ale z tego co wiem, to miasto się pracuje również nad placem wodnym w innym miejscu.
Mhm. Pani Marto, dużo rozmawiałyśmy również na tej antenie o bałaganie reklamowym w centrum miasta. <clears throat> Również mieszkańcy pytają o to cały czas w komentarzach także zapowiadających pani tutaj rozmowę na naszej antenie. Natomiast już z niepokojem obserwujemy, że pojawiają się plakaty wyborcze. I co? I znów będzie kolorowo i upstrzone.
Ale na szczęście na krótko. W tej chwili jakby staramy się narzędziami, które są dostępne, czyli tą ustawą o drogach, zwłaszcza w pasach drogowych, w jakiś sposób regulować te reklamy. Również firmy, które się do nas zgłaszają o zgodę na umieszczenie reklamy, też staramy się ich przekonać do tego, żeby było to stonowane i w umiarkowanej liczebności. Natomiast no, teraz jak już te schody donikąd, że tak powiem, mogę wypuścić spod swoich skrzydeł, to następnym tematem, nad którym się pochylam, to jest oczywiście lokalna uchwała krajobrazowa. Liczę też tutaj na wsparcie mieszkańców, na pomysły, <clears throat> jakie regulacje są dla nich konieczne. Chociaż dużo już wiem z ankiet, które zostały przeprowadzone, wtedy w zeszłym roku, które robiliśmy z...
Mhm. Głośny temat, mówiliśmy dużo.
Tak, głośny temat, o tym mówiliśmy, także tam mamy informacji zwrotnej dosyć dużo, ale jeżeli są jakieś pomysły, to ja oczywiście jestem otwarta, proszę pisać maile.
Mhm. A reklama na kokosie jak wisiała, tak wisi.
No tam jest procedura, którą prowadzi inspektor nadzoru budowlanego, także można...
Długo trwa.
Pozdrawiamy panią Katarzynę <laughs> z nadzoru budowlanego.
Tak, pozdrawiam, oczywiście. Oczywiście, że pozdrawiamy. Jeszcze na koniec pytanie od mieszkańca. Ono, co prawda, pojawiło się pod zapowiedzią wizyty w naszym studiu prezydenta, ale myślę, że można je zadać również pani. A chodzi o pozostałości murów miejskich, na jakie trafiają wykonawcy przy realizacji inwestycji w centrum. Chodzi tu o bramę mostową, Santocką, mury miejskie przy Spichrzowej, Chrobrego, to co już oczywiście było.
Mhm.
I tutaj pan Paweł Kurtyka bardzo ciekawe pytanie zadaje. Dlaczego miasto nie zamarkowało przebiegu tych murów miejskich, chociażby właśnie w nawierzchni? Albo czy mogłoby w jakiś inny, atrakcyjny nawet turystycznie sposób jednak zaznaczać obecność tych lat minionych.
Mhm.
Pojawiają się różne pomysły. Nie analizowaliście tego? Chociażby był taki pomysł, żeby mural przy bramie mostowej stworzyć, prawda?
Mhm. Jest dużo sposobów bardzo ciekawych na upamiętnienie tych artefaktów, które odkrywamy podczas inwestycji, natomiast tutaj potrzebny jest czas zawsze, nie? To znaczy musielibyśmy najpierw wiedzieć, gdzie i co tam jest, czy to jest warte pokazania, od razu ująć to w projekcie, bo proszę zwrócić uwagę, na przykład tu przy urzędzie była też odkryta już na etapie projektu.
Czyli przed rozbudową <clears throat> Sikorskiego powinniśmy wiedzieć, że jest tam brama.
Tak, bo ta brama była dokładnie pod torami tramwajowymi, także jakby, no ja też proponowałam pewne rozwiązanie, ale tam był i czas, i umowy podpisane, i dofinansowanie i tak dalej, także no nie było takiej technicznej możliwości, przynajmniej tak wtedy twierdził urząd, żeby na tym etapie realizacji tak bardzo mocno zmienić projekt, żeby zupełnie inaczej zrobić technologię, żeby można było po prostu zerknąć na przykład w dół i przez jakąś szklaną taflę zobaczyć, co tam jest.
Mhm.
Natomiast ślady, markowanie śladów na jezdni jest jak najbardziej, ja akurat uważam, że to jest dobry pomysł, bo przynajmniej wiadomo, gdzie jest jakby właśnie ślad. Chociażby przy schodach donikąd też mamy taki plan, żeby jakby zamarkować też te budynki, te kamienice, które tam były właśnie poprzez ślad na posadzce. Także ja jak najbardziej skłaniam się ku temu, jak tylko będziemy mieli możliwość, to będziemy oczywiście te miejsca pokazywać, czy wskazywać, że tam były. Tak? Także jeżeli tylko będzie taka technicznie będzie to wykonalne i będziemy mieli na to czas, to jak najbardziej tak.
Ja myślę, że wykonanie muralu w miejscu chociażby estakady, to znaczy na estakadzie, tam gdzie była brama mostowa, pięknie odsłonięta brama mostowa, jest wykonalne.
Oczywiście, że tak. No też trzeba wziąć pod uwagę, że estakada jest zabytkiem rejestrowym, także tutaj trzeba by było z pewnym taką
Rozpocząć rozmowę.
uwagą, znaczy z uwagą podejść do jakby ozdabiania estakady, ale w tej chwili już jest, tak, jest też kilka takich fajnych, że tak powiem, właśnie murali, czy takich malowideł ściennych, które upamiętniają jakiegoś rodzaju wydarzenia, także jak najbardziej oczywiście.
Mhm. Tam był mural. Może po prostu brakowało pani w urzędzie wcześniej, żeby ten <laughs> temat poprowadzić, ale to zgłaszamy.
Nie przypisywałabym sobie aż takich zbawiennych, <laughs> no, ale
Mieszkańcy oczekują takich rozwiązań.
każda uwaga jest dla mnie cenna. Proszę pisać do mnie maile, one przynajmniej nie znikają, bo mam je wtedy w jednym miejscu i po kolei wszystko odpowiadam, także jak ktoś ma jakieś pomysły czy takie spostrzeżenia, to jak najbardziej jestem otwarta.
Marta Bejnar-Bejnarowicz, <laughs> architekt miejski, była dziś naszym gościem.
Marta Bejnar-Bejnarowicz.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.